Słucham, czy mogę panu pomóc?
Dzień dobry, strasznie pada, mogę na chwilkę wejść?
No proszę uprzejmie.
Jestem pracownikiem perfumerii. Z okazji wyprzedaży mamy dzisiaj wiele wspaniałych zapachów w bardzo atrakcyjnych cenach.
Ale nie, dziękuję bardzo. Ja nie jestem zainteresowana.
Proszę tylko powąchać nasz najnowszy produkt. To naprawdę nic nie kosztuje, a zapach jest świetny.
No nie bardzo.
Musi się pani mocniej zaciągnąć,
Ojej, ale mi się kręci w głowie.
bo ten zapach zwala z nóg.
Dzień dobry. Policja! Mam dla pana specjalną promocję. Bransoletki. Całkowicie bezpłatnie. Seniorze, uważaj. Przestępcy mają nową metodę kradzieży. Dają do powąchania perfumy, które w rzeczywistości są środkiem usypiającym. Bądź czujny. Nie daj się zaskoczyć.